Po raz 14 przyznajemy nagrody naukowe Polityki, od początku adresowane do młodych, wybitnych polskich naukowców. Ta nagroda jest przyznawana dwuetapowo. Tradycyjnie nasza kapituła profesorska selekcjonuje setki zgłoszeń. Wybieramy potem w trudzie finałową piętnastkę, a potem z tej piętnastki już kapituła drugiego stopnia, kapituła społeczna wybiera piątkę przedstawicieli poszczególnych kategorii nauki, którzy są zdobywcami czegoś w rodzaju Grand Prix.
Miło nam w tym roku po raz pierwszy uczestniczyć w Nagrodach Naukowych Polityki, doceniając kolejne ambitne i wyjątkowe prace badawcze.
Wspieramy Nagrody Polityki już od wielu lat z uwagi na to, że jest to bardzo cenny projekt. PZU stara się zapewnić spokój. Cieszymy się, że tego typu stypendium zapewni spokój nowym, młodym naukowcom i pozwoli im skoncentrować się na nauce, nie myśleć o tych bardziej przyziemnych rzeczach.
My bardzo rzetelnie, naprawdę bardzo rzetelnie z pomocą kolegów analizujemy dorobki tych młodych ludzi, ich osiągnięcia i wyróżnienia, a potem przychodzą po nas laicy. I nagle to oni mają zadecydować, którzy z tych, których my wskażemy, będą wyróżnieni.
Ta kapituła drugiego stopnia, kapituła złożona z ludzi, którzy się nie znają na wszystkich dyscyplinach nam przedstawionych, jest kapitułą, która powoduje się przede wszystkim taką intuicją ciekawości. Co byśmy z tego najbardziej chcieli zobaczyć, co nas najbardziej w tym zaciekawiło. I wydaje mi się, że to jest dobre przypomnienie, że nauka ma ten obowiązek odpowiadać na elementarną ludzką ciekawość. Dzięki sponsorom polityka jest bogata i w związku z tym pozwala nam wskazać palcem na to, co nas ciekawi, co byśmy chcieli powiedzieć. Zbadajcie nam to, dowiemy się czegoś więcej.
Zapraszam na scenę finalistów w kategorii nauki humanistyczne, pan magister Łukasz Andrzejewski, pan doktor Adam Kola i pani doktor inżynier Agnieszka Labus. Zapraszamy czwórkę finalistów w kategorii nauki społeczne, pani doktor Katarzyna Adamczyk, pani doktor Anna Baranowska-Rataj, doktor habilitowany Tomasz Niedzielski, doktor habilitowany Bartłomiej Nowak.
Kategoria nauki o życiu. Pani doktor Edyta Brzuska-Wójtowicz, pan doktor Michał Grąd, pan doktor Michał Filip Kamiński, pani doktor Małgorzata Zakrzewska. W dziedzinie nauk ścisłych pan doktor Łukasz Albrecht i pan doktor Piotr Niemiec. Nauki techniczne pan doktor Michał Kruk. Zapraszamy, pan doktor Grzegorz Soboń.
Nauki humanistyczne, doktor inżynier architekt Agnieszka Labus. Doktor Anna Baranowska-Rataj. Nauki o życiu, doktor nauk medycznych Michał Kamiński. Wyborem jest pan doktor habilitowany Piotr Niemiec. Doktor inżynier Michał Kruk.
Dla mnie ta nagroda to jest chyba najważniejsza nagroda naukowa, jaką w życiu w ogóle dostałam.
Traktuję to jako wyróżnienie dla całego zespołu, w którym miałam przyjemność pracować.
Tę nagrodę chciałem dedykować właśnie mojej żonie.
Nie czuję się na siłach, żeby dziękować komukolwiek z imienia i nazwiska. Myślę, że Michał sam to zrobi.
Chciałbym podziękować mojej żonie, że wypowiedziała słowa, kiedy zastanawiałem się, czy złożyć o to stypendium. Powiedziała: złóż, co ci szkodzi. Dziękuję.
Gratuluję przede wszystkim laureatom, dlatego że pokazujecie, że warto być naukowcem, że naukowiec to jest coś ciekawego, to jest naukowiec, to jest też fan, który można mieć z wykonywanej pracy. A co może być przyjemniejszego niż wykonywanie pracy, która daje satysfakcję. Chciałam bardzo też podziękować panu redaktorowi, zespołowi z polityki, fundacji za to, że prowadzicie ten program stypendiów i nagród wiele lat, za to, że mówicie, jak ważna jest nauka i robiliście to wtedy, kiedy jeszcze nie było to modne.
To są fajni młodzi ludzie z wieloma pasjami, nie tylko naukowymi, którzy jakby dosyć inteligentnie planują swoje życie, mają mnóstwo ciekawego do opowiedzenia, no to pokazać ich. No może gdzieś w jakimś tam mam talent, no mógłby się czasem pokazać profesor matematyki, bo on ma talent do matematyki.
To jest bardzo ważne wyróżnienie, bo do świata dociera, że nauka jest ważna, że nauka jest potrzebna.
Mamy taką zasadę, że nie zmieniać tego, co dobrze działa, a tu jeśli chodzi o główne mechanizmy, działają świetnie, czego dowodem no, kolejna fantastyczna piętnastka laureatów.